Witajcie na kanale Piesologii. Ja mam na imię Kasia, a to są Wektor i Haker. Dziś pokażę Wam, jak nauczyć psa zmian pozycji. To, że Wasz pies zna już komendę siad, waruj czy stój, nie oznacza jeszcze, że będzie znał przejścia pomiędzy tymi pozycjami. I dzisiaj właśnie chciałam Wam pokazać, jak można popracować z psem, żeby umiał przechodzić z jednej pozycji do drugiej. Oczywiście dobrze, żeby pies znał już komendę siad i waruj. Jak tego nauczyć psa, pokazałam już w innych filmikach i link do nich znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem. Ćwiczenia zmian pozycji zaczynam od takich najprostszych przejść pomiędzy pozycją siad, waruj i stój. Jest to dla psa takie najbardziej naturalne, najłatwiej mu jest wykonać te ruchy. Później w miarę postępu w treningu można przejść do trochę trudniejszego przejścia pomiędzy stój a waruj albo między waruj a stój. Jest to już takie ćwiczenie dla psów troszeczkę bardziej zaawansowanych. Natomiast ja dzisiaj Wam chcę pokazać, jak w ogóle zacząć pracę nad zmianą pozycji, więc zaczniemy od tego najprostszego przejścia. Ważne jest to, żeby do ćwiczeń wybrać jakąś powierzchnię, która nie jest śliska. Jeżeli więc ćwiczycie z psem na kafelkach czy na parkiecie, warto jest podłożyć jakąś matę, żeby po prostu psu nie rozjeżdżały się łapy, żeby nie tracił równowagi. I od samego początku ćwiczeń staram się zwracać uwagę na to, żeby tylne łapy psa pozostały w tym samym miejscu, bez względu na to, w jakiej on jest pozycji. Czyli wszystko jedno, czy pies siedzi, czy waruje, czy stoi. Tylne łapy powinny pozostać w tym samym miejscu. Zwracając na to uwagę i ucząc psa tego od samego początku, uzyskamy po prostu zmianę pozycji w jednym miejscu, bez takiego podchodzenia czy podczołgiwania się do przodu. Ćwiczenie rozpoczynam naprowadzając psa smakołykiem na poszczególne pozycje. Najpierw jest to pozycja siad, później waruj i z pozycji waruj stój. Nawet jeżeli pies zna już te komendy, staram się nie podpowiadać mu słowami, czego od niego oczekuję, tylko chcę, żeby podążał za ręką ze smakołykiem. To ćwiczenie traktuję jako pewnego rodzaju rozgrzewkę, ponieważ chcę nauczyć psa przejścia pomiędzy poszczególnymi pozycjami. Także nie interesuje mnie w tym momencie to, że pies zna jakąś pozycję, bardziej chodzi mi o to, żeby jego mięśnie nauczyły się wykonywać te przejścia pomiędzy poszczególnymi pozycjami.
W tym ćwiczeniu dużo zależy od nas i od tego, w jaki sposób naprowadzamy psa smakołykiem na daną komendę. Ponieważ jeżeli robimy to w sposób nieprawidłowy, pies po prostu wykona inną komendę albo w ogóle nie będzie wiedział, o co nam chodzi, ponieważ to nasze naprowadzanie nie będzie dla niego czytelne. Dlatego teraz chciałam się trochę skupić na tym, jak prawidłowo naprowadzać psa na poszczególne pozycje. Żeby naprowadzić psa na komendę siad, umieszczamy rękę ze smakołykiem nad jego głową. I tutaj najczęściej popełniany błąd jest taki, że ten smakołyk jest umieszczony za wysoko i pies po prostu zamiast siadać, stara się podskoczyć po to, żeby dostać się do smakołyka. Tutaj umieściłam smakołyk zdecydowanie za wysoko nad głową hakera, dlatego próbuje on podskoczyć do niego. A to już prawidłowe naprowadzenie ręką na komendę siad. Ręka wędruje nad głowę psa, natomiast jest stosunkowo nisko. Żeby naprowadzić psa na pozycję waruj, musimy wykonać taki ruch po skosie w dół. I tutaj bardzo dużo błędów można popełnić, naprowadzając psa na pozycję waruj. I chciałam Wam właśnie pokazać, jak nie naprowadzać psa i jak można tych błędów uniknąć. Podstawowym błędem jest to, że wykonujemy tylko ruch w dół. I dzięki temu uzyskujemy to, że pies ugina przednie łapy i wykonuje tak zwany ukłon, a pupa cały czas zostaje w powietrzu. Innym częstym błędem jest umieszczenie smakołyka za bardzo z przodu przednich łap. I dzięki temu uzyskujemy psa, który podczołguje się do tego smakołyka, natomiast nie uzyskujemy pozycji waruj. Natomiast jeżeli wpychamy smakołyk zbyt głęboko pomiędzy przednie łapy psa, to też uzyskamy psa, który pogłębia tylko siad i stara się dostać do smakołyka, a nie ugnie on przednich łap i nie uzyskamy pozycji waruj. Tutaj pokazuję Wam, jak prawidłowo naprowadzić psa na pozycję waruj. Wykonuję taki ruch po skosie w dół, tak jakbym chciała wepchnąć nos psa w ziemię. Żeby uzyskać pozycję stój z waruj, wykonujemy dokładnie ten sam ruch, tylko w przeciwną stronę, tak jakbyśmy chcieli pociągnąć psa za nos po skosie do góry.
I tak powinna wyglądać pełna sekwencja pomiędzy pozycją siad, waruj i stój. Zauważcie, że nagradzam psa w tym momencie, kiedy przy siadzie jego pupa dotyka podłogi, przy waruj, kiedy jego łokcie dotykają podłogi i przy stój, kiedy jego łokcie i tylne łapy się prostują. Ważne jest też to, żeby w momencie, kiedy pies wstaje, nagrodzić go, gdy tylko wyprostuje łapy, żeby nie było tego momentu, kiedy próbuje podejść do przodu i kiedy jego tylne łapy odrywają się od podłoża. Jeżeli stosujecie metodę klikerową i Wasz pies jest już dobrze uwarunkowany na kliker, jak najbardziej możecie zaznaczać klikerem prawidłowe przejście z jednej pozycji do drugiej. Jeżeli Wasz pies już chętnie podąża za smakołykiem i bez problemu wykonuje przejście z pozycji siad do waruj i stój, możecie zacząć ćwiczyć dokładnie to samo, naprowadzając go pustą ręką bez smakołyka. Gesty, które tutaj wykonujecie, powinny być dokładnie takie same, jakbyście naprowadzali psa smakołykiem. Na początku możecie go nagradzać przy każdej zmianie pozycji, czyli w momencie, kiedy wykona pozycję siad, później kiedy wykona pozycję waruj, również dostaje nagrodę i za to, że ładnie wstanie, również otrzymuje smakołyk. Natomiast z czasem możecie zacząć go nagradzać dopiero po wykonaniu pełnej sekwencji ruchów. Jeżeli pies już chętnie podąża za pustą dłonią, możecie stopniowo osłabiać to naprowadzanie i uczyć go reagowania na sam gest. Gdy pies już fajnie zmienia pozycję na sam gest, możecie do tego gestu dodać sobie komendę słowną i stopniowo wycofywać gest, uczyć psa, żeby zmieniał pozycję na samą komendę słowną. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka wiecie już, jak nauczyć psa zmian pozycji z siad do waruj i z waruj do stój. Mam również nadzieję, że jeżeli popełnialiście jakieś błędy naprowadzając psa na którąkolwiek z tych pozycji, to wiecie już, jak tych błędów należy uniknąć. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek Piesologii, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, dajcie mi również łapkę w górę i zaglądajcie na bloga Piesologii, gdzie znajdziecie informacje o moich kursach oraz całą masę fajnych porad i do zobaczenia!